Tym razem mam przygotowane opowiadanie z krainy Greka Zorby, czyli bohaterami będą oliwki oraz, oraz laury. Rośliny bardzo dobrze znane, ale kłopotliwe, dlatego że zimą wcale nie lubią ciepła mieszkania i do domu nie, nie wolno ich wstawiać. Muszą tę zimę przeżyć w chłodnym pomieszczeniu z oknem w temperaturze pięciu do ośmiu stopni i ograniczonym podlewaniu. Jak to posadzić? Nie ma gotowego podłoża do laurów i oliwek, ale mamy kamienie, takie drobne kamienie, pospółka, żwirek, troszeczkę może być glinki jakiejś ziemi, to takie, taka imitacja naturalnego siedliska i ziemia do kaktusów wsypujemy. To jest ziemia z kruszywem na bazie torfu. Trzeba to wszystko dokładnie wymieszać. O. I od razu bezzwłocznie przesypać do stosownego pojemnika. Wcale nie musi być duży i głęboki, to mit. W przyrodzie, w naturalnym miejscu, gdzie występują, one wcale nie mają lekkiego życia, tam jest zaraz skała. O, i tak to mniej więcej będzie wyglądało. Tutaj będą raczej rosły w górę niż w dół. Sadzimy. Oliwka z owocami, więc ostrożnie wyciągamy, żeby bryły nie zniszczyły. Proszę zobaczyć, jak ta ziemia wygląda. O, tutaj będzie oliwka po środku. I dla towarzystwa po obu stronach dodamy jej dwa laury. Te laury to trzeba ścinać, żeby one za duże nie wyrosły, bo jak będą na jeden pęd, tak jak tutaj, to niespecjalnie ta oliwka będzie zadowolona, bo ją przerosną. A ona już zajęta przecież owocowaniem. O, i tak to mniej więcej wygląda, ta nasza kompozycja. To można troszeczkę w bok przesunąć. O, i dosypujemy ziemi. Mamy gotowca do zimy. To nasza zima zaczyna się w grudniu, ale uwaga na przymrozki. Gdyby było minus dziesięć, to trzeba przestawić szybciutko. O, niech póki mogą stoją na zewnątrz. Podlewać, niekoniecznie mocno zasilać, korzystać i dobrze myśleć. Na pewno urosną.